Bakłażany i romanse.
Dzisiaj będziemy oglądać dla was film Buck Breaking. Jest to film pro-afroamerykański. Jestem ciekaw, jaki będzie.
Ja już się nie mogę doczekać.
Tak, a ja chciałem jeszcze tylko powiedzieć, że odrabiamy lekcje, bo jeżeli nie masz zagranicznych przyjaciół, nie pracujesz w zagranicznej korporacji, to sam się musisz dokształcać. I my robimy teraz resocjalizację białego człowieka.
Próbujemy liznąć afrykańskiej kultury.
A dlaczego to w Bakłażanach i Romansach taki film?
No właśnie, nie wiem.
Bo jest tam taki komponent seksualny, ale to nie jest przyjemne, bo nie zawsze seks jest przyjemny. Jak się dwa koty na przykład pierdolą, to ta kotka miauczy z bólu.
Bo ją cipsko boli.
Bo ją cipsko boli, bo w kolce ma w kutasie kot. Buck to jest jak z tego filmu Kill Bill. Jestem Buck, wyrucham cię na wznak.
My name is Buck, and I'm here to fuck.
A czy Buck to przypadkiem nie jest łoś?
Buck to jest taki młody ogier też chyba.
Nie, nie, nie. Buck to jest, jak nie łoś, to ten, co ma poroże.
No tak.
Kakol.
Daniel.
Daniel.
Daniel?
Tak.
When we talk about buck breaking, we have to understand that is a show of power. It's a show of dominance.
The dominant society, they spend a lot of money and resources pushing different types of agendas to black society because they try to confuse us sexually, and if they can confuse you sexually, they can confuse you in any other type of way.
Everything that was done had to have a sexual undertone. Most of the time, it was mostly direct. So you had to enforce a level of dominance sexually in order to destroy the mind and the spirit simultaneously. Everything that I do, I'm going to reinforce it sexually.
To jakiś
Zruchałbyś go?
Jakby zasłużył? Ukradniesz dwie gruszki i
Ja miałem na myśli, że ładny chłopak.
This whole notion that masculinity is somehow toxic and detrimental to society is nothing but an attempt to emasculate black malehood.
Hot.
When you take away someone's right to deny
Fajne ciuszki mają.
Sex acts that go beyond norm, then you violated the human being.
Ale to czarny bije czarnego.
You can see that it's an agenda, and it's an agenda to decrease our population.
See, LGBTQ is like a political party, like the Democrats or the Republicans.
It's always been about destroying the black family. The family is the foundation of a people.
No to akurat prawda, jak te socjale dały, to tak rozjebało. W Ameryce, jak jesteś czarną rodziną, to bardziej się opłaca udawać, że jesteś samotną matką, niż więcej hajsu wtedy zarobisz, niż jakby dwie osoby pracowały.
To have gay sex as a straight white man.
Yeah.
That's a critical element of white male masculinity.
When you're in the ice, You're not really thinking about healthy relationships. And quite frankly, when the urge hits you, any hole will do.
Heterosexual sex for the white man, the only purpose of that is procreation. For pleasure, homosexual sex is preferred.
No pewnie, że tak.
Czyli wszyscy biali to pedały z dziada pradziada.
Tak. Tak.
Nice.
Bez kitu, ja się zgadzam do tej pory. Myślałem, że będę się ze wszystkim nie zgadzał, ale tutaj część jest takie ziarno prawdy mocne.
Or you look at the ancient Greeks, the most feared fighters were the gay ones. And what would they do? They would tie two guys together at the ankle. If you've ever, ever heard the expression, joined at the ankle, that's because they get two guys that liked each other, tie their ankles together. They die for each other, put them up, they fight anybody. You can go touch my man, I'll kill you. <laughs> Don't look at my man.
Nice. Hot to jest. Ja bym poglądał takie zawody gejowskich gladiatorów, człowieku.
<clears throat> No.
I think it's really interesting that right in the center of St. Peter's Square, when the Pope opens the shades to his window, he looks out at the structure that is often called the obelisk today. We should know that the obelisk is the symbol of the Tsar's erect penis. So that while they're removing penises, the Pope looks out at a large black penis every morning when he opens his shades. The irony cannot be lost.
I to jest Black History?
Tak.
<laughs>
Zajebiste, ty, podoba mi się.
To jest mistrzostwo świata.
Black penis.
Ciekawe, co powiedzą o Jamesie Brownie.
Yeah! To się nigdy nie stanie, ale chciałbym być w tym miejscu, że jesteś taki super sławny, rozpierdala ci się życie kompletnie, bo przesadzasz i właśnie idziesz do telewizji i robisz po prostu rozpierdol, że ktoś włącza telewizor i ma takie, co jest kurwa? Co się dzieje?
Brown assaulting his wife with a lead pipe and firing a gun at a car that she was in. Joins us from Atlanta to discuss the charges, and we welcome you, James Brown. How did all of this trouble begin?
Living in America. There's nothing wrong.
Nothing wrong at all. You're not in any difficulty, but you're out on bond.
No, I'm not.
Have all the charges been dropped?
Yeah, I'm out on love. Alone from night to night, you find me. I'm concerned because there's nothing wrong.
And what are you going to say to your fans when they ask you some questions about it?
I'm going to say I feel good. Papa's got a brand new bag. It's a man's world.
A jak on sobie życie rozjebał?
Ćpał jak pojebany.
Pobił kogoś na pewno.
Napierdalał, rzucał tę żonę telewizorami, wiesz, no
Sprawy są...
<laughs> Nice.
to jeszcze były stare telewizory, takie ciężkie.
To był tylko krótki klip, a jak chcesz zobaczyć całą wersję, musisz odwiedzić naszą stronę na Patronite, tam zapłacić trochę grosza, rzucić na tacę. I wtedy otworzy się przed tobą kraina życzliwości, porady, zabawy, świetne k***a rzeczy, no, na co czekasz?